Hi Mike, how are you? Charlie's not gonna be here again.
Not gonna be here again.
It's not
Nie dopchany już.
Yeah, everybody else, well, whoever got anything, that's all they got.
Już widzę, już jak widzimy, jak to mówią.
The only I am refusing to register.
I have that statement too, so I contributed.
I got a statement, yes.
Chciałem, no ale
I don't know why they have to say that.
Yeah. I am not gonna register. I refuse.
Did you register first?
I registered here.
Oh, here.
Yeah.
Charlie said none of our records went over. They're still
I don't know, and I don't want to know. By degree, I am mathematically a parishioner of the parish, so I am not gonna register. A ty jedziesz to? Nie, no zawsze dziecko muszę wykorzystać, bo zaraz będzie rok czasu. I to nie przypadnie. Ale ty jedziesz do klubu. Chciałam się z nim na chwilę spotkać. Ja jaka wlazłam, słuchajcie.
Mariella wasn't in church today. She's here. I think she's just angry. She doesn't want to go there.
No.
You made it.
Good morning.
I hate going there. I really do.
Good morning.
Gotcha. But I looked at the calendar this week. I looked at the diocese calendar. They did move St. Joseph's Day to the Monday officially. It was in the Council of Bishops sale Monday. There's no way we're going to have it on Sunday. It's not going to happen. I checked the official calendar says we moved to the 20th. St. Joseph's Day, officially. They're going to make us have it on Monday.
Oh my gosh, I can.
It's not his fault this time.
Oh, come on. They're all the same bullshit. They're all the same.
Godfather, they call him Pestilente.
Nie pytał, lata. Tak, Jak szybko się jedzie?
Did you get a gloves yet?
<laughs> Nie ma?
See, I think that's the idea, that people are really the ones that writing.
I didn't, so I took regular envelope today.
Yeah, I am not giving him a penny until I get an envelope. He's not getting my money.
I put envelope and I just put my name just to tell him that I was there.
Yeah, well, you know, he knows I'm there. Bella serves. You can't say I'm not there every week.
I heard my name.
Mariola, masz tego psa już czy nie?
Dzwonili?
Dzwonili, ja mówię, ile razy macie
Dzisiaj jadę,
I didn't have a gap
dzwonić do mnie?
bo to inna, bo to każda
until now.
No to ona,
organizacja ma inny ten.
Yes, I did.
to co ona mówi, problems from different company. Ja mówię, well, I'm gonna tell you the same thing what I said before.
Dziękuję. No, approve.
O, a bo interview?
Dzisiaj, no, aplikację musisz, reference sprawdzają.
Mówiła, mówili approve? Mówi, why she don't take me for? I said, because they plan vacation, so they don't want to leave door someplace out.
Oh, man.
I have answer.
Okej. Gdzie Grażyna? Ela?
Pewnie chora.
No, jeszcze dalej, ona była chora w tamtym tygodniu.
A ja już 3 tygodnie.
Oh, this is a warm day considering what we went through so far.
Dzisiaj jeszcze jest.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dalej, jeszcze jeden.
Dzisiaj jest czwarta niedziela zwykła. Spotykamy się dzisiaj po raz 79 przy zamkniętych drzwiach naszego kościoła, mając nadzieję i prosząc Boga o wprowadzenie mszy niedzielnych w naszym kościele.
Halo?
Miłość Boga Ojca i łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Good morning. Today is January 29th, 2017, fourth Sunday in Ordinary Time. This is the 27th Sunday of the second year we are praying outside of our church. Save us, O Lord our God, and gather us from the nations to give thanks to your holy name, and make it our glory to praise you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Grant us, Lord our God, that we may honor you with all our mind and love everyone in truth of heart. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Gdy śliczna Panna, numer 27, number 27, page 21.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu.
Jesteśmy grzeszni, słabi i potrzebujemy Bożego miłosierdzia. Stajmy z pokorą przed Bogiem, aby On uleczył naszą słabość i obdarzył nas swymi błogosławieństwami przez tę ofiarę, którą w pokorze sprawujemy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam,
First reading is a reading from Zephaniah. Seek the Lord, all you humble of the earth, who have observed his law. Seek justice, seek humility. Perhaps you may be sheltered on the day of the Lord's anger. But I will leave you as a remnant in your midst, a people humble and lowly, who shall take refuge in the name of the Lord, the remnant of Israel. They shall do no wrong and speak no lies, nor shall there be found in their mouths a deceitful tongue. They shall pasture and couch their flocks, with none to disturb them. The word of the Lord. Thanks be to God.
Pierwsze czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Szukajcie Pana, wszyscy pokorni ziemi, którzy pełnicie Jego nakazy. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory, może się ukryjcie w dzień gniewu Pana. Zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będę schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości ani mówić kłamstwa i nie znajdzie się w nich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Oto Słowo Boże.
Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba.
A reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Consider your own calling, brothers and sisters. Not many of you were wise by human standards. Not many were powerful. Not many were of noble birth. Rather, God chose the foolish of the world to shame the wise, and God chose the weak of the world to shame the strong. And God chose the lowly and despised of the world, those who count for nothing, to reduce to nothing those who are something, so that no human being might boast before God. It is due to him that you are in Christ Jesus, who came before us, wisdom from God, as well as righteousness, sanctification, and redemption, so that, as it is written, whoever boasts should boast in the Lord. The word of the Lord.
Thanks be to God.
Drugie czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców, upodobał sobie w tym, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone, i to, co nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło przed obliczem Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem, aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubi ten, kto się chlubi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Rejoice and be glad, your reward will be great in heaven. Alleluja, Alleluja,
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. When Jesus saw the crowds, he went up the mountain, and after he had sat down, his disciples came to him. He began to teach them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the land. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the clean of heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are they who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when they insult you and persecute you, and utter every kind of evil against you falsely because of me. Rejoice and be glad, for your reward will be great in heaven. The Gospel of the Lord.
Thanks be to God.
Lord Jesus Christ.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
We turn now to God our Father, who secures justice for the oppressed, and offer him our prayers.
That the church will stand before the world without stain or blemish, holy and obedient to God's word. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For an end to all attacks on religious liberty and for the protection of the right to practice religion in freedom, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
That our parish community will grow in faith, hope, and love, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the poor, the sick, the homeless, those who are hungry or lonely or unemployed, that the mercy of God will raise them up. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the grace this week to live the Beatitudes, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the faithful departed, may God's mercy be upon them. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
That we may again pray in our beloved St. Joseph's Church, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Loving Father, in you we take refuge. Incline your ear to us and save us. Be our fortress, our stronghold, our rock of refuge. Through Christ our Lord.
Jezusa Chrystusa, który stał się dla nas mądrością od Boga, prośmy o prawdziwe wartości dla ludzi, aby mogli otrzymać błogosławieństwo. Módlmy się, aby Kościół gromadził ubogich w duchu i ubogimi środkami obdarzał świat bogactwem Królestwa Bożego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby smutni, płaczący i pokrzywdzeni przez nadzieję wyzwolenia zostali pocieszeni. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby miłosierni dla ludzi chorych, upośledzonych i grzesznych sami dostąpili miłosierdzia od Boga i wdzięczności od ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby wszyscy prześladowani za swoje przekonania i cierpiący dla dobra ludzkości wytrwali, a ich ofiara przyczyniła się do ostatecznego zwycięstwa prawdy. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby nasi bliscy zmarli posiedli na własność ziemię obiecaną, Królestwo wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, abyśmy sami przez życie zgodne z duchem błogosławieństw ewangelicznych zasłużyli na wieczną nagrodę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby drzwi naszego kościoła znowu zostały otwarte. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby przez naszą cierpliwość i wytrzymałość w modlitwie przy zamkniętych drzwiach naszego kościoła wzruszyli serca tych, którzy chcą go nam zabrać. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, Ty obdarzasz błogosławieństwem ludzi cichych i pokornych. Usłysz nasze modlitwy i spraw, aby wszyscy zostali obdarowani radością i nagrodą za wieczne wypełnienie ducha Twojej Ewangelii, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Kolendy, pójdźmy wszyscy do stajenki, numer 35, number 35, page 24.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dziecineczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, Tyś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, Tyś nas wyrwał z czarta mocy.
Send us, O Lord, we pray, the healing work of your mercy, and graciously perfect and sustain us, so that in all things we may please you. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you.
And your spirit.
May the Lord bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Let us offer each other a sign of peace.
Aby zasłużyć na
Żłobie, numer 17, number 17, page 17.
Ach, ubogi w żłobie, cóż ja widzę w Tobie? Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej
O sobie, Zbawicielu drogi, jakżeś ty ubogi, opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Czyżeś nie mógł sobie w największej ozdobie obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie. Obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie.